Mamy Mega Kolisi.
Serdecznie!
Siema!
Szybę wybiłaś.
No to chłopie, zobacz, wtedy szybko znaleźliśmy.
Już wiem, jak szukać.
O ja pierdzielę!
Patrz, gdzie on jest!
Jasne, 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 jasne.
Tak z górki jeszcze możemy się rozejrzeć.
Może ja bez podkurzacza zbiorę, co?
Tupie, tampie.
Nie dasz rady.
I puch!
O! Nie słyszę nic.
Pole, pole, łyse pole.
Ale mam już plan.
I co, i co?
Pomalutku, bez pośpiechu.
Pomalutku.
Wszystko co?
No tu nie widzę. Zrobię sam.
Zrobię.
Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry Ranch Simulator. Dzisiaj z nami jest kto? Kogo dzisiaj tutaj mamy?
Witam, witam, witam serdecznie.
Mega Kolisi.
Siema!
Szybę wybiłaś!
O ku...
O, shit.
Szybę wybiłaś, ty tu mochu ty!
Elegancko. No i co, i co?
Słuchajcie widzowie, zobaczcie, na poprzednim odcinku u, u Mega Koliza ogarnęliśmy coś takiego, to jest y, do zbierania miodu. Zobaczymy, jak ten miód będzie, będzie rentowny.
No trzeba będzie to sprzedać.
Też by, dużo kiełbasy ogarnęliśmy. Także zapraszam na poprzednie odcinki do Janiny, do Mega Koliza, będziecie na bieżąco.
Czekaj, wody im trzeba pewnie, bo... Ale one już wielkie są.
Mm, a słuchajcie, <clears throat> ja widziałem, że jest coś takiego tutaj jak... Ja to zaraz znajdę. Jakaś szklarnia, coś takiego?
Ty, może i je!
Czy, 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 mi, czy mi się coś yy, przewidziało się?
Dobra, ja wydoję krówkę.
Duj, duj, duj. Mm, szyb naftowy to nie. No kurde.
Jest szklarnia do zbudowania, można by było zbudować w sumie.
Ty, jak ją wydo... Drzwi szklarni, ściana szklarni, rzeczywiście ostatnie, ostatnie jak coś.
Właśnie. No. Albo duże pole po prostu.
Ale...
I tam tylko jest deska. Tylko ciekawe, czy na polu też wy, wyrośnie.
Dobra.
Myślę, że tak, no po prostu w szklarni pewnie szybciej.
No ale zobacz, tutaj jest szkło ci tylko potrzebne, to by się kupiło.
Ej, a tem, a słuchajcie, a te, a te mleko dawać do tego czy do gara?
Nie, postaw, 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 zobaczymy, czy tego zakwasu da się dodać.
No.
No kur, nie da się.
A do garka?
To, to, to coś inaczej jakoś pewnie się robi.
A wiesz co, a spróbujemy do gara.
No.
Czekaj, i damy dodać, poczekaj, nie, nie gotuj.
Dawaj, dawaj. No tak.
Dodać, tak, dało się. Słyszysz,
Dodałeś?
Tak?
Karol? No.
<clears throat> Dodałaś?
Ale to wszystko weszło? Wszystko poszło? Czy nie?
E, nie, jedna, jedna piąta tylko, czyli to jest na pięć garków.
Nie, jedna. Dobra, zaczynamy gotować, co?
Dobra, gotuj, no.
Gotuj!
Zobaczymy.
Ale jaja! Ty, to teraz będzie kasa!
Ale fajnie, kurde, no.
Ale mu, a kurde, to by się przydało do, do przechowywania to zbudować.
Jo.
Shit.
Ale nie ma kasy.
No to jadę, trzeba mleko sprzedać te osiem litrów.
Kurde.
Zawsze trochę.
Mleko, chyba że jakieś polowanie, no nie wiem.
Na polowanie trzeba koniecznie. Bo co, jak to będzie tak stało?
Chyba tak.
Lepiej, żeby to stało tam, gdzie ma stać.
No już teraz to za późno.
O.
No i dobra.
No na razie tutaj to gdzieś postaw, ale ja bym był za tym, żeby jechać gdzieś na polowanie, zrobić te kilka groszy.
Tak. To wydawaj się chyba, no bo co innego.
Bo... Bo ile? Metal tam on drogi nie jest, tam damy radę.
No nie, to miód, miód trzeba wziąć, jajka trzeba pozbierać.
Stówę kosztuje ile? pięć metalu?
A chodźcie ten miód zobaczymy, sprzedamy i zobaczymy ile...
pięć metalu stówę?
I jajka.
Słuchajcie, sprze... jajka tam na razie kij z tym, bo jajka to gówno. Ale zobaczymy, ile z tego miodu się kasy dostaje. Jak z tego miodu się dostaje dużo kasy, to słuchajcie, ogarniemy więcej pszczół po prostu i tyle.
No.
No tak, no, zobaczymy, dobra, to trzeba jechać, to ogarnąć.
No tak, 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 tak. Krówka, o, grubiutka.
I
To jedź, jedź ktoś z was, a ja tu będę...
Ej, słuchajcie.
Ogarniał.
Tu mają... Nie, to z tamtej strony. A nie, tu nic nie ma. Tu nie ma przejścia, myślałem, to jest połączone. Mają tam żercie w wodę?
Spokojnie, zobacz, już ja ich połączyłem, niech, niech se chodzą.
Mają. Myślisz, żeby zrobić coś takiego?
Niech se chodzą.
W sumie można.
Nie, szczerze to jest bez sensu. Można, ale...
nie no, bez, bez sensu, stary.
Dobra.
Zobacz, o jak zrobiłem.
O, i mają duży wybieg.
No ale bez sensu, chodź.
Chodź tam.
Nie, bez sensu, żartuję. Dobra.
Yy. Co ten ser zostawiamy?
Ale tu jajek nie ma.
Ser niech na razie stoi. Jajuszek na razie... Ej, chodźcie coś sprawdzimy, bo mnie to ciekawiło.
No. No.
Ale na przykład jak to byśmy porozdupcali, nie dostaniemy z tego nic?
Nie.
To na razie niech stoi, dobra, to się może przyda do czegoś.
Ale ja bym to porozdupcała, tak szczerze, nie.
A może się do czegoś przyda? Niech stoi tam. No dobra, jak chcecie.
Długo nie postało.
No ale tu chałupa na razie niech jest, no. O ta.
No to niech zostanie, tak. No, jest git.
Tu jest list jakiś.
Zobaczcie, jak tu ładnie teraz widzowie się zrobiło, co? Dobra, jedziemy sprzedać ten miód, zobaczymy, ile za miód zarobimy. Jedziemy wszyscy?
No trzeba, no to jedź.
No bo, bo jeżeli to jest takie...
Możemy i wszyscy jechać.
Zobaczcie, bo ten miód serio szybko idzie, odpalę już tam. Zobacz, na ramce już jest osiemnaście procent znowu, co nie?
No.
I teraz zobacz, jakby tych ramek mieć dużo,
Tak.
Podostawiać, nie?
no zobaczymy, bo zobacz, jakbyśmy na przykład dostali za to stówę,
Jedź.
O kurde, na, na stację paliw trzeba.
no to moim zdaniem warto, moim zdaniem warto fest, jeżeli byśmy dostali za to stówę.
No oczywiście.
Jedziemy zatankować. Ile mam kasy?
Tylko bez sensu, że ten metal ze sobą wieziemy.
No sto dwadzieścia cztery. No bez sensu w ogóle.
To wywiel go tu.
No ty jesteś normalny?
Dobra, jedź już z tym metalem, jedź już.
No zostaw go tu.
Na, na metal też będzie, mo- będzie można stawiać jak coś.
Kiedy będziemy wracać, to się... Słuchajcie, pierw stacja, bo nie dojedziemy.
A dobra, czyli my mamy pięć metalu, to potrzebujemy tylko trzy stówy teraz, żeby...
O.
trzysta złotych potrzebujemy, żeby kupić jeszcze pozostały metal i zbudować ten y, na ser tam, żeby on sobie fajnie przechowywać go tam, nie?
Ja wie... No. Ja się boję, że ten miód to będzie mega tani.
I to trzeba zrobić. Dobra, słuchajcie, pierwsza sprawa. Trzeba ten, zarobić na ten metal. I też się obawiam, że to będzie tanie.
No.
Tylko zobacz, to jest tak naprawdę taki darmowy koszt, więc jeżeli by to była jakakolwiek sensowna kwota, no to kurde, moim zdaniem worth.
Mów ile tankować.
Rare.
No tak, do fulla, tu nie ma co, wiesz,
Do fulla?
Dawaj,
tak.
No dobra.
lecisz!
Dobra.
Tośka!
Dobra, po, pojechali.
Na tym to akurat nie oszczędzimy.
No, a jak?
I poje, pojechali.
I poszli! Szybcy i wściekli.
Dobrze, jakby się trafiło, to jakiś zwierzak do polowania.
Lecimy!
Po drodze. Oj.
No, przy po drodze może się coś trafi.
Dobrze by było, słuchajcie. I mam nadzieję, że nie trzeba na, każdy, na każdą ramkę tego yy, pszczółów mieć. Bo jak trzeba,
No
Może i nie trzeba.
to
właśnie, no zobaczymy. Ale nawet jeżeli trzeba, jeżeli jest to dobry koszt, no to chłopie, zobacz, wtedy szybko znaleźliśmy.
już wiemy, jak szukać.
O ja pierdzielę!
Zobacz. Patrz, gdzie on jest.
O kurde!
O, ja nie mogę.
Jak to się wydarzyło?
No bo on dachował.
Dawałem.
Dobra, czekaj ta.
Ale jak to wyglądało kozacko. Leży? Ty we mnie strzelałeś.
Nie, tam jest. Nie, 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 tak tam, tam dalej, ja go gonię.
To jadę, te, jadę ten miód po prostu sprzedam.
Jedz, sprzedaj miuta, ja tu upoluję.
A myślisz, że w burgerowni miodu będę potrzebować?
Ja wam nie chcę nic gadać, ale klops drobiowy jest, kurde, na mnożniku.
Drobiowy?
No.
Z kurczaka trzeba klopsy robić.
Dobra, ubita. Skurcz... Mamy kurczaka, czy nie sprzedaliśmy?
Miód. Ej, za miód sto sześćdziesiąt osiem.
Nie sprzedaliśmy go jeszcze?
Chłopie, opyla się fest!
Co?
sto sześćdziesiąt osiem za miód zarobi...
Ile?
No.
Za tyle tylko miodu? Dobra, robimy miodowniki.
Nie, jedziemy, do, jedziemy po ramki. Jedziemy po ramki.
Tak. Mio- Oj, sorry.
Ej, mam tu, ale mam tutaj, ale właśnie, tu ramki trzeba, przecież tu kurde, tam tyle jest mi...
Miodożery. Trzeba, trzeba, to zobacz, mało ramek było, no.
Dobra, jak coś, to będziecie po drodze jechać, to... A nie, to nie po drodze.
Nawi- no, a co chcesz?
Kurde, no. No tu jest trzy mięcha, no. Zawsze
Nawiguj mnie.
Dziejuś i trzeba...
kilka groszy.
Słyszysz, Dziejuś, trzeba dwie beczki jeszcze dokupić. One
No.
Ty kapusty najgorsze, no dawaj
tanie są.
Jadę, jadę.
ta.
Dwie albo trzy beczki trzeba dokupić, bo tego będzie dużo.
Tak, tak, tak. Yy, I te ramki, no najpierw myślę, że najpierw ramki i zobaczymy, ile nam kasy. Ile, gdzie tu jechać do niego? Kaj ty jest. Weź mnie kieruj.
No.
Za nami.
Ur.
Jest i pojechał.
Dobra, ale chodź tu.
No nie możesz mi mówić, ja mapy nie mogę odpalić, jak jadę.
No nie, prosto do góry, jestem przy drodze, a nie w górach jakiś.
No. To jak za nami? No co za nami?
Jedź tutaj, no.
Za nami wtedy jak stałeś, a nie... No.
Gdzie ty, w którą ty stronę jedziesz? Zawracaj się.
No nie można pokierować, w którą stronę mam jechać? Ja tam wiem.
Dziejuś, ale jak mam cię pokierować, jeżeli ty jeździsz w kółko?
Prosto teraz.
Kiedy mam ci powiedzieć
No, w lewo.
No.
prosto?
Tam wiem gdzie.
I jedziesz i pierwsza będzie w lewo.
No. Nie można tak od razu?
No.
Kapusto ty.
Ty kapusto.
Gdzie żeś tam, po gdzie żeś tam poszedł?
Tu jestem, na lewo.
Się wybrał.
Czereśniaku.
Kilometrową wyprawę.
Zaraz skończysz na cmentarzu publicznym.
No.
Dawajcie po te ramki i może myśmy jakieś beczki dokupili.
Kieruj.
Ja będę kierował, bo to trzeba chłopa.
To pierw tam wchodzi... No. Ty obok chłopa na żeś nie stał.
No.
Sprzedajmy najpierw tą wieprzowinę i będzie kasa.
Nie, to dobrze jedziemy, elegancko.
Jadę. No to sprzedajmy, no a co?
No dobrze, no.
No, mówię, to trzeba chłopa.
Nie wiem, Dziejuś, ty strasznie nie ogarniasz. Ty jak nagrywasz, to totalnie nie czaisz nic.
Myślałem, że najpierw jedziemy po ten miód.
No nie.
Się będziemy koło komina kręcić.
Trzeba chłopa. <laughs> Ciekawe, czy nam starczy kasy na T T.
A.
Bo ogólnie mamy już te trzy, ale to, to co jest teraz ważniejsze? Czy miód, czy to, żeby zrobić tą przechowywalnię do sera?
Ramki.
Ja uważam, że na razie miód, bo on będzie się robił w międzyczasie i
Miód.
No dobra.
No tak, i zobacz.
wtedy będziemy mogli sobie ogarniać rzeczy, nie?
I zobacz, ile zarobiliśmy z tego.
No. A on się szybko robi, ten miód. Gdzie ty jedziesz?
My, ile my...
A to, a to tam są, tak? Dobra, bo myślałem, że... W tym tutaj one są?
Nie, w ta... Nie, w tym dalszym.
A, dobra, to sorry, w wielobranżowym, tak?
Tak.
Dobra.
Dobra, to sorry.
Mhm.
Nie no.
Dawaj. Dawaj, Joanna. Joanna, na, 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 tańczy na stole.
No i tu w prawo i wyjedziesz na główną.
Do rana, na, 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 <laughs> Jo.
Ty zawsze naokoło tędy jeździsz.
Joanna, na.
I chodź, zaraz zobaczymy, ile ciągnik kosztuje.
Idzie. O, to przy okazji dawaj.
Ale, ale czego ten ciągnik kupować, ja nie rozumiem na razie.
Ale można zobaczyć, ile kosztuje.
No ale zobaczyć, tak po prostu wiesz, żeby sobie oczy, żeby oczy się zaświeciły.
No.
Traktor z głos. tysiąc dwieście tylko!
Jest, tysiąc dwieście. No.
Kombajn dwa koła.
Ja jestem za tym, żeby uz- uzbierać i zainwestować.
No można, kurde, ale są ważniejsze wydatki na razie, no.
No ja jestem za tym, żeby na razie kozły ogarnąć rzeczy. Bez sensu moim zdaniem na razie ciągnik.
No są ważniejsze wydatki. Jak ciągnik, to co ci z tego ciągnika? Musi się kombajn mieć, żeby to później zebrać.
Musisz mieć kultywator, musisz mieć siewnik.
No ale to też muszę być, musi być dobra, dobra kasa, skoro to tysiąc dwieście kosztuje.
No, na razie nie. Na razie, słuchajcie, na razie to przyczepa. Ona nam dużo pomoże. Przyczepa. Ciągnik z czasem, spokojnie, będzie czas. Myślisz, że kiedyś rolnicy od razu mieli ciągniki? Koń, koniami się robiło. O skurwesy, a może koniem się da robić?
No tak.
Dobra, i czekaj, i tu jest teraz tak.
No myślę, że nie.
Yy, trocinko, yy, tu jest tak, ramka do ula dwadzieścia, ona tylko kosztuje?
No to potrzebuję piętnaście takich ramek, to nie. czternaście, trzynaście.
Nie. A nie dwanaście?
Ile?
dwanaście.
No to wy, wydajemy teraz, ale czekajcie, bo skończy, kończy nam się powoli żercie. Ze dwa worki.
Zdo- damy radę jeszcze, na razie, na razie się nie kończy.
Dobra, wyrobimy się. Dobra, dawaj ramki, dawaj ramki. Przecież miodu i tak kupuj.
dwanaście ramek kupuj. I dwie beczki.
Czekaj. pięć mogę.
Starczy?
Mogę tylko pięć kupić.
Co, ale to... Co pięć?
No nie mogę więcej niż pięć tych ramek do ula kupić. Na raz, dobra, czekaj.
Ale no to na, na raz, bo tu się więcej nie zmieści z tego, co ja widzę.
Raz.
To ja noszę.
Chcemy, chcemy dwanaście na pewno.
Ja też noszę. Tak, full, bo już nie chcę drugi raz się do tego zabierać.
Tak, oczywiście. Czyś tu będzie kasy z tego człowieku.
O kurde. I co, kupić też tą pszenicę do tego?
Nie, a kupiłeś beczki już?
Nie.
No to beczki kup.
A, tam nie mogę.
Też dwie?
No nie wiem właśnie, czy się w dwie zmieści. Weź trzy kup, jak starczy kasy.
Jak starczy kasy, to...
Trzy.
Tylko obawiam się, że na każdą ramkę potrzebujemy, kurde, pszczół, nie?
No tak, tak trzeba będzie, no to wtedy pojedziemy, to już te pszczoły to chwila, moment jest.
Aha.
No tak.
Faktycznie, ale to zbierzemy.
To już
Pszczoły to raz dwa.
Najpierw podjedźmy do chałupy, nie?
szybko pójdzie.
Podjedźmy, to się zostawi się
Wsadzimy to i zobaczymy.
Ale to będzie biznes.
ten metal.
To jedno na drugą nakładać.
Kurde, powiem wam szczerze, że biznes będzie zajebisty, nie?
Tak.
Tak, bo to będzie, wiesz, raz na jakiś czas po prostu będziemy to robić, co nie? Ale będzie dochód fest.
Ja to jest do, dobra kasa jest z tego. Ja to się nie, nie spodziewałem się, że aż tyle.
Naprawdę. A ciekawe, czy tego... Ciekawe, czy tego miodu się jeszcze nie da jakoś przerabiać. A co ty, cztery beczki kupi? A nie, bo jedno mieliśmy, sorry, dobra.
Okej.
Pepe miód.
Ra- ramek na pewno mamy dwanaście, tak?
Pepe pan miód.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć.
Tak. Daj to.
Co, dwa, cztery, sześć, osiem.
Jak tu po drodze będziemy gdzieś widzieć... A nie, nie mamy tylko pod... pod... podkurzacza. <laughs> Chciałem R dodać w tym... W tym słowie.
Już mo- mogę jechać? Policzyłaś?
Jedź.
Tak, ale mi się wydaje, że jest jedenaście.
Ej, yy... Dobra.
Zaraz zobaczymy, daleko nie ma do tego.
Nie, dobra, dwanaście. Wywaliło mnie.
Ja widzę.
Dobra.
Ja tu na, na skróty chyba pojedziemy, co?
Tak, tak, jak ja wypadnę, to już jedź. Trzymam się, surfuję.
A tu już jest leciutko. Peł.
Dobra. I od razu, bo jesteśmy pszczelarze. Zwykłe
No pewnie.
No jak nie?
pszczelarze.
Ty, bo my teraz właśnie bardziej pszczelarze jak krowiarze.
A jak? Kto by się spodziewał, co, że taki biznes?
Teraz pytanie na śniadanie. Aha. No niby założyłem, ale zobaczyłem, czy to coś da.
Oj.
Co? Jak myślicie?
Nie no, zero procent jest cały czas.
No ale to może zaraz się zapełni.
Nie, to nic, ale zobacz, że w ogóle się nie pojawia ta tekstura jakby tych.
Dobra, ładować to znowu.
To co, na miodobranie?
<laughs> Na miodobranie lecimy.
<laughs> Dobra.
Ładować to.
To czekaj, tylko ja wezmę, zaniosę, bym zaniosła te płytki metalowe, stary.
Daj, podkurzacz trzeba.
A, no, tak. I ten podkur... Acz.
Ale to zbędne jest, co ty mówisz w tym momencie.
Ale tu pięknie wszystko wygląda, stary.
Czekaj, dawaj wyło wyłonimy w tym czasie z nich. Że jak pojedziemy, to żeby miały, wiesz.
Ej! To mamy szafę już zrobioną!
No?
Zrobiłaś już?
No!
Pokaż.
Ale którą?
Na ser?
Kurde, ale ktoś ją postawił jak idiota, nie?
Na sir?
Zajebiście postawiłem właśnie.
Widzisz to?
Co jak idiota.
No to przyjdź i zobacz.
Idę. Ej, ale ona tak nie była, ona była wstawiana. Przecież pamiętacie teksturę, jak ona stała? Ona była większa.
No trudno, no.
No zobacz sobie, postaw ją sobie, postaw sobie pod tym.
No dobra, może tak.
Ale postaw sobie ją, żeby nie było.
A w którym ona jest ten?
No właśnie sprawdzam. Co to ma być?
Ale wiem, że wtedy się z Dziejusiem o to kłóciłeś, nie?
Czekaj, którym... To nie o to, bo on źle postawił.
Co? Co on?
No zobacz.
Aha, widzisz. No dobra, mój błąd, po prostu nie zobaczyłem z tej perspektywy i... I tyle. To mój błąd. Trudno, no na razie niech tak jest.
Co, jedziemy sprzedać miód od razu, czy nie?
A, i tu się kiełbasę wiesza, czy mięso?
No jedziemy podkurzać.
No i dobra, no to lecimy.
A miód, zabieramy ten miód, co mamy?
Nie, na razie nie myślę.
No dobra.
A to co, ty już rzuciłeś tutaj ramki, tak?
Nie, na razie żercie mają.
Znaczy nie, no to... Tu żeśmy to zebrali, to co już było z Karolem.
Odwirowałeś, odwirowałeś to.
Tak, no jest, dwa,
Okej, okej.
Tak.
dwa litry.
A powkładałeś ramki? Powkładałeś.
No. Co, w te same miejsce jedziemy?
I lecimy. No tak, no szukamy.
Tam w tej okolicy.
No dobra.
Na tej okolicy trzeba szukać, bo tam było jakoś, no.
No to pognali i kurczę tego.
Przy okazji pewnie jakiś ten, jakiś e, jelonek się trafi.
Pagnali! No a jak? O to chodzi.
Także, także elegancko będzie. Dobra i...
Ale co, będziemy szukać w tej samej okolicy, tak?
Dawać. Tak.
No chyba tak, no bo co?
Nawet tu na prawo skręć, skręć na prawo. Bo to tu jest właśnie ta okolica.
Tu w tym lesie już?
Tak, to jest ta okolica. Jedź prosto, jedź prosto, bo ja tu widziałem.
A, bo tu na dole chyba nawet kury.
Jedź prosto, bo tu ja widziałem gdzieś.
Jest.
Tu jest, naprzeciwko.
Jest tutaj przodu.
To dawać, od razu ładujemy go. Wy ładujcie, ja idę szukać kolejnego.
Ja mam podkurzać, już dawaj się już.
Zbieram. Są. Ja z prawej strony będę układać te, te zebrane.
Dobra, ja widzę kolejny już.
Dobra.
Przede mną tu.
Jest, no.
Mhm.
Ej, stój. Kur... Leży.
Dobra, ja podjadę samochodem.
Wilk!
No, podjedź. Podjedź, bo to jest mięsko do zebrania.
Dawaj to mięsko.
Sko. Uf, uf, uf. Dawaj to mięsko. Uf, uf, uf.
Dobra, zebrane czy nie one?
Tak.
Tak, tylko mięso zbierz.
Żeby zbierz mięsko. Gdzieś jeszcze... A, tu na samochodzie pszczoły słyszę. Tu jest ul, zapraszam. Ten... Dobra, zebrany, jest zebrany, okej, to, to, to
Tu dwa były mięska z niego?
Tak, dwa, dwa z wilka.
nie, nie, nieważne.
No bo tu byliśmy, trzeba w prawo odbić.
Słuchajcie. To dobrze to słychać te, te, te pszczoły. Też. No tu nie ma.
Tu mi się wydaje, jakbym słyszał gdzieś. Może nie, może mi we łbie tak.
Znaczy, ty to samochodem jeździsz, wiesz, i tam ci słyszysz z tyłu.
W głowie ci szumi.
A, jo, faktycznie.
Te spaki słyszysz te, no. Tu przy ranczu tym. A wy finalnie w tym ranczu coś jeszcze robiliście? Beze mnie to było nagrywane?
Nie.
Znaczy, zabiliśmy tam te lisy i w ogóle.
A, czyli tu już nic nie ma. Okej. Ale miecha będzie.
Dobra, poszedł jeleń.
Drugi.
Tylko trzeba to sensniej poukładać te ramki, to wtedy się zmieści mięso.
A. Nie wiem, czy jest sens, żeby... O kurde.
Nie wiem, czy jest sens w ogóle polować teraz aktualnie. Mamy co innego na głowie.
Myślę, że nie.
No, żeby szybciej skończyć to, bo tak to wiecie.
No jak na razie to ja nie widzę żadnej tej.
Tak, tak, bo to kurde...
Przyjedźcie tutaj po mnie, bo ja z tym podkurzaczem to wolno chodzę.
Hm. Bo zbytnio to nie widać, kurde.
Dobrze, Janino, ty największa
We psi wzi, no.
i padlino. Tak na ciebie każdy mówi, bo ciebie każdy bardzo lubi.
Gdzieś, gdzieś tu był pa padnięty, gdzieś tu był ten, ten. Yy, Franca. Ja przy tym ranczu biegam. Może tu coś mi się w oczy rzuci.
Ja tu też krążę, patrzę, czy coś nie ma tutaj.
Ej, niedźwiedzia chyba widzę.
Wal niego, tylko on atakuje, uważaj.
A to już ubiliście niedźwiedzia?
No już raz.
Dużo mięcha było? Opłaca się?
Nie.
Czy nie walić w niego?
Możesz walić, zobaczymy zaraz ile mięcha, no już można walnąć. Tu ja widzę dwa jelenie, ale nie wiem, czy je walić, Janina, co sądzisz? Ja nie.
No ja bym nie ten, bo nie mamy gdzie tego mięsa ładować.
Nie bez sensu, na razie skupmy się na ulach.
Dobra, jestem za tym, za tym rancho, tu, tu leży ten, ee, ten niedźwiedź.
Mhm.
Słuchaj, ja biegam. Ale nic mi tu się kurde w oczy nie rzuca, nie? A tam w tej okolicy, gdzie jest yy, ten myśliwy?
No ale przy ranczu też coś powinno być.
A nie, cztery mięcha były z niedźwiedzia.
No, to nie ma tragedii.
Kto ma samochód?
Ja.
To weź.
Karol, mister mister Karol.
Garniesz się tu po mnie?
No ja tu biegam, ale tu...
P F K.
Szczerze? Ani jednego ula nie zobaczyłem. No, lekki klops tak zwany. Jest lekki klops.
No ja też nie widzę właśnie. Może to w tamtej okolicy trzeba patrzeć?
Ale tam już jakby mamy wszystkie zebrane, które tam były.
To może trzeba zmienić w ogóle kierunek w inny?
To dawaj. Gdzie jesteś?
No jadę po Janinę, tylko muszę ją wyhaczyć.
Tu biegnę drogą.
To ja w waszą stronę lecę. Lecę w waszą stronę. Tego niedźwiedzia zebrałeś?
Tak, tak, tak.
Dobra, git.
Czekaj, a ty jesteś...
No na tym ranczu tu. Już biegnę w stronę drogi.
No i co, i na ranczu też nic nie było?
Nie. No mówić, ja ani jednego tu nie widziałem tego.
No ja też właśnie nie widziałem, ja tu jeździłem, sprawdzałem.
Ty, jakbyśmy chcieli na polowanie przyjechać, to trzeba tu zobaczyć, ile tu jest zwierzyny.
Tak, ale nie ma co.
Ej, czekaj, ramka
To
Zobacz.
wypadła.
dawajcie, dawajcie tam pod sklep z narzędziami.
Czekaj, tylko ramkę muszę... Aha.
Zajedziemy, ja tylko te mięcho, kurde.
Ja wejdę tu też tutaj, bo tutaj...
To trzymaj tą ramkę, trzymaj, no.
Tak, no.
Zajedziemy po drodze mięcho pyle i już nie strzelamy już.
No.
Przyjedziemy na polowanie w innym terminie.
Tak, nie ma co. Pewnie. To z przyczepką to by było polowanie, co?
Tu zawsze kilka groszy się kurde zarobi, ale z
No i...
Nie, no tak, no oczywiście.
przyczepką! Jak kupimy przyczepę, to wiecie ile my kasy zaczniemy za zarabiać z polowań?
No wtedy ma sens to polowanie.
I to się będzie chciało.
No tak, no tylko wiesz, na, na
Albo tego,
Tylko trzeba dużą
przyczepę.
albo tego...
przyczepę kupić, a nie jakieś małe kurdups kurdupstwo.
Ta.
To może i tak, skoro już tyle czasu jakby z tym zwlekamy, to teraz jak kupimy, to kupimy dużą.
No. Ta, to nie ma co.
Tak, jak, jak będziemy mieli... Uz... O, czekajcie, bo się pogubiłem tutaj. Jak mamy uzbierać, to trzeba uzbierać. No ja pier...
Super.
Debil, stoi.
Ty, bo czerwone on ma.
O, dobra.
Dziejuś, to jak chcesz, to teraz jak sprzedamy, zrób se cięcie i jak znajdziemy jakąś miejscówkę, wiesz, z pszczołami, to wtedy ten.
No. No. Dobra, no racja.
No.
Trzeba będzie tak zrobić.
Żeby też widzów tu nie zanudzić.
Dobra, czekaj, ja chcę sprzedać.
Sprzedaj.
Podkurzacza nie sprzedaj ty!
E!
Dobra. Tu sto trzydzieści pięć. Dobra, widzowie, widzimy się z wami za chwilkę, słuchajcie. Słuchajcie, widzowie, witam was po cięciu, znaleźliśmy kolejny ten.
Mamy.
Dobra.
Brać.
Mamy pierwszego agenta.
Dawać.
Dobra, zbieram, zbieram pszczółki, zbieram pszczółki.
Ja go dymię go.
Dobra, są. Yy, kurde, jak to teraz to
Tam po
Odkładać.
poukładać?
prawej, po prawej, po prawej. Albo dobra, no.
Czekaj, chcę odłożyć na ziemię, bo tu była ramka z tym, bez, bez pszczół, żeby to było, o. Ładnie poukładane, żebyśmy wiedzieli, co, co jest.
Mamy na razie ile? Trzy?
Trzy.
Trzy, no, no to jeszcze dziewięć.
To jest dobre, to jest dobrze.
Dużo.
Spokojnie, zaraz tu będą kolejne.
Jeszcze dużo. <laughs> Dobrze właśnie jak było tam, że to wszystko jest, wiesz, tak w okolicy jakby, nie?
No bo tam to naprawdę było dużo.
No to...
Kurde, tak się zastanawiam.
Tam było cztery chyba.
Czy pod górę jechać? Tu może wjadę, zobaczymy.
No trzeba, wiesz, no poszukaj. To też z daleka widać w miarę te ule.
Tak, one są dosyć widoczne.
Myślę, by wysiąść może, co?
Tylko trzeba tak jeździć dookoła. Ja też, tak. O, jest!
Jest!
Dobra, mamy. One pierunice to głośne są te pszczoły.
Są, są.
Dosyć głośne, no.
Dobra, zbieram. Siedzi.
Jazda, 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 jazda.
Tak z górki jeszcze możemy się rozejrzeć, nie?
Tak, trzeba, no.
Jazda, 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 jazda.
Ale też głupie daje, daje się złapać.
Tu będzie zaraz i... Spokojnie, zaraz będzie i, i drugi gdzieś tu, zaraz.
Na pewno, tylko trzeba się trochę rozbiec. I, i ten. Też Karol wyjście może z samochodu po, pobiegnie gdzieś ten.
Ja i ja, ja i O, tu jest kolejny, jest, mam.
W lasek.
Jest.
Dobra, to już ja biegnę, tylko ja z podkurzaczem trochę wolniej biegam, wiesz?
Dobra, biegnę.
Spokojnie, jak na wojnie.
Może ja bez podkurzacza zbiorę, co?
Tupie, tampie.
Nie dasz rady.
I puch!
O! Aż mi ramka wypadła, ty. Ale ty kurzysz.
No to są agresory.
Ale ty kurzysz.
Zakurz je tutaj.
Dobra, zbieram. Jest.
Odkładamy.
Zobacz, jak elegancko. Lecimy dalej.
Kurde, ale jeden wielki bzyk dosłownie za tej przyczepie.
Ha, to sobie wyobraź, jak to będzie dwanaście tych ramek.
Ale tam bzykają, kurde, na tym.
To co to będzie? No nie ma nic.
Dobra, coś... Spokojnie, zaraz będzie. Przed chwilą to samo było gadane.
Mm, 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 mm.
Ore, ore. Nie dzisiaj ro...
Siabada, wada. To jesteś Ty to jesteś jednak, nie?
Roz...
Wiecie co, ja bym tak zakręcała już powoli.
W którą stronę chcesz zakręcać?
No, tak jakby w powrotną stronę tutaj teraz.
Żeby wracać.
O, tak jak jedzie. No, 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 no. Tylko wiesz, drugim szlakiem jakby, nie?
No to latam, ale to powiem ci, że to ciężko.
Spokojnie, zaraz gdzieś tu coś się pojawi.
Ciężko. Może tu? Może tutaj gdzieś bedo? To widzisz, to tak sobie można gdybać, nie?
No to wiesz, no to trzeba szukać, no co no.
Tu, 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 tu. Nie słyszę nic.
Pole, pole, łyse pole.
Ale mam już plan.
I co, i co?
Pomalutku, bez pośpiechu.
Pomalutku.
No tu nie widzę.
Wszystko co?
Zrobię sam.
Zrobię.
Co, trzeba w kolejną miejscówkę chyba lecieć.
No chyba tak, bo tutaj patrzę, że już cienko.
Dobra. Dawaj tu po mnie, stój.
Ciekawe, czy coś pominęliśmy.
Pewnie tak. Oj, słuchajcie widzowie, to nie jest, to nie było łatwe zadanie, ale mamy ostatnia, ostatnia ramka.
Czekaj, tu gdzieś widziałam, ale gdzie? Już teraz nie wiem.
No tu jeden zebrany. Zostaną, słuchajcie, ostatnia ramka do zebrania.
Gdzieś tu jeszcze zos...
Tu gdzieś widziałam na którymś drzewie.
Ciężko, ciężko te, ciężko te ule pozbierać.
To jestem, jestem pewna.
Może ten, co zebrany był.
Może ten co zeb...
Bym sobie dała łokieć. Nie, bym sobie dała łokieć obciąć. Normalnie widziałam.
Hmm. Tam zebraliśmy przed chwilą. Ten poprzednio zebraliśmy. Powiem, że to nie jest wcale takie proste zadanie, żeby te dwanaście, dwanaście ramek uzupełnić, słuchajcie widzowie.
A ten zebrany. No.
To nie jest takie hop siup, jak, jak się może wydawać. Mm, mm,
No jest, kurde.
Gwarantuję ci.
mm, mm.
Ale ile kasy będzie? Ja pier...
Będzie, no. Dużo kasy będzie.
I to free, dosłownie free zysk. Nawet nie będziemy musieli tego w żaden sposób pilnować, ani nic.
No tak.
Tylko od czasu do czasu zachce ci się, pyk i...
Tylko ramki, ramki wstawiać, no.
Ale to będzie kozak, ale to będzie kozak!
Ja biegam tu na...
Jak za jeden my kubeł i on nie był chyba nawet pełny, nie?
No nie, to było pół kubła.
No, pół, pół
Sto coś?
Pół.
dosłownie.
O, tu jest jakieś, ale to było zebrane czy nie?
Pół kubła. Ja tu
O to Janina tutaj
Gdzie?
jestem...
zobacz. O tu.
Biegnę tam za, za sklep, za sklepem może jeszcze, po drugiej stronie drogi jakby.
A. Siadaj, Janina.
Czy tam Janina patrzyłaś?
Ym, ale wiesz, mogłam pominąć coś, musimy patrzeć, nie?
No. Kurde. To już nam...
Ostatni jeden i, i lecimy
Kurde.
Już nam się te, teren nam się kończy, teren nam się kończy, słuchajcie.
na chałupę, nie?
Hmm.
Ale daj spokój, ile my czasu spędziliśmy na tym szukaniu, nie?
Strasznie dużo. Dlatego ja w ogóle do odcinka to dobrze tego nie dodawałem, całego szukania, to chłopie. Chłopie i babo.
Dobra, a weź, jedź, ja ci powiem gdzie.
No.
Zawróć się. I jedź, o, teraz prosto
Ej.
Mhm.
i w lewo.
U mnie tych ramek tu nie ma na pace.
Są ramki, są.
Okej. A dobra, są.
Ale tu są dwie puste.
Jak dwie puste.
No.
Ja pierdzielę.
Czekaj, i jeszcze tak. I tu?
No gdzieś tak.
Ty, u mnie stoimy w miejscu. Jedziecie?
Tak.
Normalnie.
Oj, słuchajcie widzowie, dwie ramki nam zostały, no już całą mapę przeszukaliśmy, nie ma tych uli. Zostały nam dwie ramki, ale z tego co się do...
No nie ma, nie ma. Trzeba czekać, aż kurde się pojawią z powrotem.
No niestety.
Dokładnie, no. Bo one się muszą yy, respić po prostu, one się muszą odnawiać te pszczoły. Minie kilka dni, przyjedziemy z powrotem, no może w którymś ulu będą no, nowiutkie pszczółki wtedy i wtedy będziemy mogli dokończyć ten biznes.
Zabierzemy je
No i
No ale
do nas do domu, ale teraz i
tak mamy dziesięć ramek.
to i tak nam tylko dwóch brakuje.
tak dużo mamy.
dziesięć ramek mamy. Także jest elegancko.
Ja pierdzielę.
A ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku Janiny, trzymajcie się, yo!
No no.